Witam serdecznie wszystkie numerologiczne dziewiątki w czytaniu dla Was na cały już rozpoczęty rok numerologiczny, który jest w wibracji piątej i dla Was dziewiątki ten rok też jest w wibracji piątej, piątki. Co to oznacza? No piątka to jest przede wszystkim zmiany, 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 nowe perspektywy, pragnienie zmiany, chęć zmiany, nowe kontakty, możliwości podróży, jakieś propozycje, czy znienacka pojawiające się okoliczności, które sprzyjają zmianom, wprowadzaniu zmian, jakimś modyfikacjom. Co ważne, wystrzegajcie się impulsywności, wystrzegajcie się skrajności na wszystkich płaszczyznach, czy to w związkach, pracy, w finansach, w życiu rodzinnym. Wystrzegamy się impulsywności i popadania w skrajności. Jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, to mogą być liczne spotkania, ale tak jakby nie ma gwarancji, że to będą jakieś stabilne, mocne relacje. W stałych związkach mogą być wzloty i upadki, ale to może być spowodowane tym, że po prostu będziecie mieć też sporo obowiązków na innych polach, tak? Część z Was może odczuć jakąś nagłą potrzebę wolności, a część z Was odwrotnie nagle będzie bardzo się chciała skupić na przykład na rodzinie, na dzieciach, ogólnie na, na partnerstwie. Piąty rok jest takim rokiem, gdzie w zależności od tego, jaki był rok poprzedni, to najczęściej jest to kontynuacja pomyślnego rozwoju, tak? Czyli polepsza się nasza sytuacja i wszystko idzie jakby z tendencją wzrostową. Jedyne ryzyko, jakie istnieje, to wasza nieostrożność, ta wasza impulsywność, rozkojarzenie i nieuwaga, więc tego się wystrzegamy. Tymczasem przejdźmy już do rozłożenia kart. Karty są już potasowane. I wybieramy najpierw z talii Tarota ogólną energię. I teraz już konkretne sfery. Miłość, miłość, uczucia. Gdyby ktoś pytał, czemu tak rozdaję, zawsze tasuję karty, przekładam, a później, jeżeli to jest wibracja numerologiczna, biorę po prostu konkretny numer karty, czyli dla dziewiątek biorę po prostu dziewiątą kartę z góry. Broń Boże, nic sobie tu nie poukładałam, żeby nie było żadnych wątpliwości. Miłość, uczucia, emocje. Sfera zawodowa. Dużo jest ósemek buław. Kilka już, kilka już numerków, że tak powiem, miało. Finanse. I ta ósemka buław bardzo pasuje do energii tego roku, tak? Zmiany, zmiany, zmiany. Co odchodzi?
Co zostaje? Co powinno zostać? Co trzeba przytrzymać? Gwiazda. Koniecznie trzeba ją przytrzymać. Cudownie, że zostaje. A co przychodzi nowego? Tu mamy siódemeczkę mieczy. Perspektywy, możliwości, ale również to jakby jak możecie realizować swoje możliwości, perspektywy, jak możecie osiągać cele oraz rada wskazówka. I kolejny raz mamy, trzeci raz bodajże w tym rozdaniu ósemka kielichów i drugi raz w postaci rady. I pójdźmy sobie od prawej strony, z prawej do lewego. Wyrocznia Listen for Joy. Ogień, ósemka buław, ogień, tak, to jest ogień. Mag, ósemka buław, ogień, głupiec, Boże, co tu się dzieje? Dobrze, że jest ta gwiazda, która troszkę to może ugasi tą wodą. Wyrocznia świata wiedźm, Gardenia. Takiej troszkę nam tu niewinności może wprowadzi. Transerfing rzeczywistości. I runa. Runa wspierająca, runa talizman, amulet, w zależności od okoliczności, od potrzeby. Jest ogień, woda, powietrze. Jest kwiat, więc mamy też w sumie żywioł ziemi. Mamy wszystkie żywioły, więc można powiedzieć, że jest jakaś tam równowaga. Nie ma jakiejś znaczącej przewagi. Ale sprawdźmy, jak nam się to będzie dokładnie wszystko zaraz tutaj układało, w jaką opowieść nam się to ułoży dla dziewiątek. Tylko się to jeszcze ja najpierw poukładam z kadrem. Ok. W międzyczasie podmieniłam świeczkę, bo tamta coś przestała, przestała się, niby się świeciła, ale się nie świeciła. Ta widzę, że się kończy, ale jesteśmy przy ostatnim filmiku, także myślę, że nam płomienia starczy. I zaczynamy od energii ogólnej na ten rok dla Was, dziewiąteczki. Tutaj mamy, a zaplątałam się, tutaj mamy głupca. Uwielbiam głupca. Głupiec to jest ten taki nasz błogi uśmiech na twarzy. To jest to zawadiackie spojrzenie, tak? I Oczywiście, tak jak w każdej karcie tarota jest y, wibrowanie pozytywne i negatywne, ale jakby cała kwintesencja karty głupca to jest y, to, aby iść przed siebie, iść tam, gdzie nas oczy poniosą, gdzie nasza dusza pragnie, a kiedy coś nam stanie na drodze, kiedy los nam rzuci kłody pod nogi, kiedy przywalimy głową w mur, po prostu zbieramy to doświadczenie do tego naszego worka i jesteśmy wzbogaceni o kolejną lekcję i idziemy dalej, tak? I to jest fantastyczne w energii głupca, głupca, że to jest taka osoba otwarta na nowości, osoba, która trochę ma zwariowane usposobienie, ale to jest wieczny optymista. To jest ktoś, kto sobie ceni niezależność, więc prawdopodobnie w tym roku będziecie mocno stawiać na niezależność, ale będziecie pełni wiary, pełni energii, pełni beztroski. To jest czas, kiedy będziecie otwarci na zmiany, na nowe doświadczenia, będziecie ciekawi tego i tak jak mówię, ten rok jest w wibracji piątej dla Was, tak? Wibracji piątki, której hasłem przewodnim właśnie są zmiany. To jest ta łatwość, lekkość, swoboda w, w wchodzeniu w takie zmienne kwestie, niepodleganie starym zasadom, niepodleganie temu, co nas krępuje. To jest przede wszystkim też zjednoczenie się ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Oj, przepraszam Was, bo muszę odebrać telefon, wybaczcie mi. Już jestem, kochani, przepraszam, ale to był bardzo ważny telefon, e, także wracam. E, taka energia, energia głupca to będzie Wasza energia przewodnia w tym roku. Mm. I pamiętajcie, że głupcowi tak naprawdę nie chodzi o nic, tak? On nie ma żadnych niecnych planów, podstępnych gdzieś tam zamierzeń, pokrętnych sztuczek. On jest w tej swojej dziecinności i beztroskości po prostu uczciwy, wesoły, tak? Jeżeli idzie na całość, to dlatego, że tak czuje, bo tak myśli, bo tak mu podpowiada intuicja. I nawet jeżeli zdarzają się jakieś krańcowe y, sytuacje, gdzie postawiony jest pod ścianą, przede wszystkim stawia na uczciwość, na y, prawość, ale na bycie w zgodzie ze sobą i mimo wszystko na, no, na tą charyzmę, na ten, na ten swój charakter, tak? Często przedstawia się głupca jako ryzykanta, totalnie bez y, odpowiedzialności, który pcha się y, po prostu w każde ryzyko i gra z ogniem i idzie przez życie na złamanie karku. Owszem, tak może się wydarzyć, jeżeli wibruje negatywnie, tak? Jeżeli jakby te jego predyspozycje się przejawiają nie w taki równoważny sposób. Natomiast mm, Kiedy głupiec się pojawia, zwłaszcza tutaj u Was w energii ogólnej, dla mnie to jest jedna prosta informacja. Czas się odważyć na wielkie zmiany, na wielki skok, na wielki, pozytywny, beztroski krok w nowe życie, w coś nowego, w jakieś nowe zmiany. Także tu świetna energia Wam przyświeca na dzień dobry. Natomiast co mówią runki? Runkę macie z żywiołu powietrza, runa Tiwaz. Runa Tiwaz, która przede wszystkim dotyczy wsparcia w bezwzględnym dążeniu do celu, ale w pozytywnym znaczeniu bezwzględnym, tak? I to jest niesamowite, bo głupiec właśnie, jeżeli czuje i ma ten swój cel, to beztrosko, ale bezwzględnie po prostu do niego dąży. Jest przeszkoda, jest mur, to albo się po nim wespnie, albo zrobi podkop, albo poszuka, nie wiem, drabiny, ale dąży do celu, nie zniechęca się, tak jak dziecko się nie zniechęca. I Tiwaz będzie Was w tym wspierać. Ona też wzmacnia takie poczucie właśnie sprawiedliwości, co będzie mocno pomocne przy tej energii głupca. To jest generalnie runa zwycięstwa, runa sukcesu, która pokazuje takiego zdrowego ducha współzawodnictwa, która dotyczy się takiego walczenia o swoje, ale według zasad fair play. I jeżeli naprawdę poczujesz, że chcesz po coś iść, tak, po to swoje, to Tiwaz mm, pomoże Ci walczyć w imię tego, w co wierzysz, czego pragniesz, do czego dążysz i dzięki niej najprawdopodobniej odniesiesz mega sukces, bo ona też daje ogromną motywację, ale właśnie też tą prostotę umysłu i jednocześnie siłę woli. Tiwaz tak naprawdę jest odzwierciedleniem głupca. I to jest niesamowite, że on nie dość, że są koło siebie, to właśnie się w tym czytaniu tak pięknie pokazały, powieliły tak naprawdę te energie. Jeżeli chodzi o talizman amulet, Tiwaz będzie dla Was talizmanem idealnym, jeżeli będziecie chcieli sobie dodać odwagi w działaniu. Czyli jeżeli mimo tej ogólnej energii ktoś z Was no nie jest taki, tak, beztroski, nie jest taki mm, charyzmatyczny, to wtedy Tiwaz doda Wam odwagi, ale też właśnie takiego poświęcenia w swoim działaniu w kontekście konsekwencji tego dążenia do celu. Jako amulet ochroni Was przed lenistwem, przed zwlekaniem, przed odkładaniem i doda Wam siły, bo głupiec, no niestety też jeżeli wibruje negatywnie, to tak jak dziecko też potrafi Mimo że bardzo, bardzo chce iść po to swoje, to czasami jest leniwy i czasami coś odkłada na później albo nie w tej kolejności, co powinien robić i sam sobie tak naprawdę kładzie kłody pod nogi. Także Tiwaz będzie Was tu bardzo fantastycznie wspierać w tej ogólnej energii. Zobaczmy natomiast, co, co transerfing mówi. Transerfing, czyli taki naprawdę kurs, kurs kreowania rzeczywistości, tak? Już sobie sprawdzamy. dwadzieścia dwa, deklaracja zamiaru. Już sam tytuł pasuje mi też do tego głupca, bo kiedy głupiec coś deklaruje, swój zamiar, kiedy poczuje swój zamiar, to od razu to deklaruje, tak? Chcę to, idę po to. I tu mamy deklarację zamiaru. I ta karta mówi o tym, że aby skutecznie kreować swoją rzeczywistość, aby skutecznie wizualizować swoje cele, których pragniemy, swoje marzenia, należy dążyć do tego, aby kontrolować swoje myśli i nie puszczać ich samopas, czyli jednak troszkę utemperować tego głupca, ale przede wszystkim na poziomie myśli, tak? I na początku to może sprawiać trochę trudności, jak zresztą każda jakby lekcja, każda technika, którą transerfing proponuje. Wszystko po prostu trzeba systematycznie, codziennie, pomalutku sobie ćwiczyć, praktykować, aż się dojdzie do wprawy i aż stanie się to nawykiem. Więc na początku może to być troszkę trudne, ale w momencie, kiedy stanie się to nawykiem, to po prostu będzie Wam to przychodziło od tak. A o co konkretnie chodzi? Chodzi o to, żeby oznajmiać tą deklarację zamiaru. Co to znaczy deklaracja zamiaru? W transurfingu zamiar to jest nasz cel, tak? Nasze pragnienie, nasz ten wytyczony punkt, który chcemy osiągnąć. I musimy oznajmiać deklarację tego zamiaru, czyli oznajmiamy, że mamy ten cel, nazywamy go, jakby drukowujemy go sobie, tak? Ale mm, oprócz tego trzeba jeszcze pamiętać o tym, że nasze idee, czyli te deklaracje zamiaru, często tak szybko jak się rodzą, tak szybko gasną, jeżeli nie kontrolujemy. A kontrolujemy je właśnie poprzez myśli. Jeżeli nasze myśli, jak u dziecka, jak u głupca, tak, przeskakują z jednego celu na drugi, z jednego zamiaru na drugi, to mamy dekoncentrację i jak u małego właśnie brzdąca, myśli nam schodzą raz z jednej sprawy, raz na drugą i na finał nie osiągamy żadnego celu. Jeżeli chcesz naprawdę kreować swoje życie świadomie, jeżeli chcesz jakby naginać swoją rzeczywistość do swoich zamiarów, skutecznie przede wszystkim, to musisz nauczyć się chociaż parę razy w ciągu dnia, od czasu do czasu, wypowiadać sobie tak zwane myślokształty.
Czyli myśli, które będą Cię nastawiały na osiągnięcie tego Twojego zamiaru. Najlepiej by było wejść do takiej, dojść do takiej wprawy, gdzie nie będziemy się skupiać nad wypowiadaniem tych myśli jakby, wyobrażaniem sobie, wizualizowaniem, tylko to tak jakby cały czas po prostu z tyłu głowy tak jakby było, jak tło. Cały czas tam gdzieś jest, tak? Nie musimy się skupiać, żeby to wywołać, przywołać, uruchomić. To po prostu gdzieś tam sobie cały czas z boku będzie. Tak, tak się stanie, jeżeli będziecie to systematycznie ćwiczyć, praktykować. W momencie, kiedy wypowiadacie taki ten myślokształt, czyli tą deklarację właśnie zamiaru, utrwalacie jakby w energiach, w otoczeniu, że wszystko, co się dzieje dookoła, ludzie, okoliczności, sytuacje, wydarzenia mają Cię prowadzić do osiągnięcia tego celu. I Vadim Zeland tak pięknie tu pisze. W moim mózgu znajduje się program mojego rozwoju. Mózg sam się rozwija i udoskonala. Powstają nowe połączenia pomiędzy półkulami. Obie półkule działają wyraźnie, w sposób zgrany i zsynchronizowany. Mam genialny mózg. Przychodzą mi do głowy genialne pomysły. Myślę w sposób niestandardowy. Rezerwy mojego mózgu włączają się do pracy. Mój mózg jest aktywny w maksymalny sposób. Mam wielki intelekt, który z każdym dniem się powiększa. Sprawnie rozwiązuje wszelkie problemy. Moja świadomość się rozjaśnia. Wszystko jest dla mnie przejrzyste i łatwe. Wszystko jasno rozumiem i jasno wypowiadam. To jest przykład, jaki Vadim dał właśnie takiego myślokształtu. Jeżeli na przykład Twoim celem jest super intelektualna wydolność, tak, wydajność. Ale możesz sobie tworzyć taki myślokształt, jaki tylko potrzebujesz do swojej deklaracji i powtarzać to tyle razy, ile chcesz, albo w konkretnie określonych okolicznościach, nie wiem, pod prysznicem, czy przed zaśnięciem, czy tuż po obudzeniu rano, przy, nie wiem, jodze, gimnastyce, czy pijąc kawę. Generalnie chodzi o to, żeby stworzyć ten myślokształt, czyli taką jakby trochę afirmację, aczkolwiek która wyobraża, jakby wizualizuje, że wszystko to, czego pragniesz, tak naprawdę już jest urzeczywistnione. Mam wspaniały sportowy samochód. Osiągam sukcesy w swojej pracy, ponieważ jestem kompetentna, kreatywna i zostaję, jestem doceniana i nagradzana premiami, awansami. Kocham podróże i podróżuję tak często, jak to tylko możliwe. Kilka razy w roku wyjeżdżam na wakacje, tak? Tworzycie w czasie teraźniejszym, jakby dokonanym nawet, taki myślokształt z tym, co jest waszym pragnieniem. Czyli I ja marzę o tym, żeby a moje dziecko wyzdrowiało, wróciło do stanu sprzed wypadku, więc moim myślokształtem jest Maja jest taka, jak była. Maja wraca do swojej najlepszej formy. Maja znowu, Maja śpiewa, tańczy, gra, tak? I wyobrażamy sobie to, widzimy sobie to, robimy sobie jakieś takie jakby zdjęcie takiej sytuacji, siebie na przykład w tej konkretnej sytuacji osiągnięcia celu. Świeczkę trochę gdzieś tu przesunąć. Potem muszę tu dać, bo zaraz nam się tutaj średnio ciekawie. Ok. Więc tak, macie potencjał totalnej, beztroskiej chęci pójścia po swoje. Macie cudownie wspierającą runę. Macie praktyczne narzędzie, jak ten, te cele e, szybciej jakby e, wprowadzić do swojego życia. Co natomiast mówi nam do tego